Dzisiejsza debata jednoznacznie pokazała konieczność podjęcia szybkich decyzji politycznych w zakresie przyjęcia programu polskiej energetyki jądrowej jako mapy drogowej na rzecz rozwoju energetyki jądrowej i przyszłej budowy elektrowni jądrowej w Polsce. Z formalnego punktu widzenia nie stanowi to decyzji o rozpoczęciu budowy, ale na pewno jest to zielone światło dla instytucji zaangażowanych zarówno w administracji rządowej i zobowiązaniem dla inwestora do przygotowania materiałów pod decyzję zasadniczą, która będzie faktycznym rozpoczęciem procesu budowy elektrowni jądrowej w Polsce. Harmonogram, który zaproponował inwestor dochodzenia właśnie do tego, aby móc przedstawić Radzie Ministrów, a szczególnie ministrowi gospodarki właśnie wniosku o decyzję zasadniczą, przewidujemy na przełomie lat dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty. Do tego czasu potrzebujemy właśnie materiałów związanych z istniejącym, istniejącymi pracami związanymi z wyborem lokalizacji elektrowni jądrowej, z wyborem dostawcy technologii, z wyborem konsorcjanta, z którym P G E będzie razem z firmami energetycznymi w Polsce budować elektrownię jądrową, no i sposobu oczywiście finansowania. Tę pracę domową musi odrobić inwestor.